Cześć, z tej strony...
Cześć, z tej strony GameXD.
A dobra.
Dzisiaj gram z Jakubiksonem w Bedwarsy na serwerze Blocks SMC, a teraz ty powiedz.
Cześć, to ja, Gaming Jezus i gramy sobie w Bedwarsy na Blok SMC z Polarisem Gaming.
Czekaj, za chwilę muszę przyjść.
No i taka sytuacja ogólnie. Dawno ogólnie filmów nie było, ale to nawet nie dlaczego, ale live był, więc mam nadzieję, że to zrekompensowało, że filmów dosyć nie było chwilę.
No ja już być. Dobra, ja obuduję łóżko. Dawaj złoto, daj złoto.
No, no, no. Tam jest w spawnerze.
Małe to nie przeszkadza, dobra. Jak ja dawno Bedwarsy nie grałem. O nie, niebiescy. Pilnuj na razie, bo nawet nie mamy obudowanego dość dobrze.
No i co, no ja grałem sobie dzisiaj w Bedwarsy, no i...
No i fajnie.
Ej, idzie, idzie, idzie.
<laughs> Dawno nie było razem. Idę.
Spadł jeden.
Żyjesz? Wyjaśnisz drugiego? Wyjaśnisz.
A, obydwóch.
Dobra, ty idziesz po emsy czy po diaksy? Idź rozwal. Dasz radę? Nie dasz rady.
A, nie, nie, zabił mnie.
Szybko, bo oni tutaj teraz idą. Help me! Help me!
Czekaj, już się odradzam. Sekunda jedna. Dobra, jestem.
Help me! Dobra, idź, a ja idź, walcz.
O, nie, ej, spadłem.
Naszego
Spadłem, spadłem, spadłem.
Idą?
No, idą.
Nie!
O nie. Dalej możemy wygrać, nie?
Pierwsza
Cały czas możemy jeszcze wygrać.
A spadł, pierwszy niebieski spadł. Dobra. Ta
Nie mogę otworzyć sklepu. O, dobra.
nadrodzona kreatura nas wyjaśniła.
Otworzę sklep.
Idzie! Lepszy jest.
Idzie?
No mówię.
On TNT ma.
Słyszę. Pfu, podzbana.
Dostał dwa hity. Ej, ten TNT, uciekaj, uciekaj.
A, dobra, git. Dead. Będę cię obserwował.
Okej.
Dobra, uważaj.
Moje zmagania.
Nad tobą chłopie.
Obydwaj spadli.
Wyjaśnij to. Bardzo dobrze, dobra. Rozwalię łóżko, jakbyś dał radę. Na shifcie, żeby cię dobrze zauważyli.
Nie.
Ale mam lagi.
Ale blisko było.
Zdechłeś?
No, zdechłem. Dawaj play again.
Dobra, no to leave, tak? Play again. 3, 2, 1. Ej, nie mogę zrobić play again. O, mam. Jesteśmy razem?
Chyba nie.
Nie, nie ma nas razem. No to leave.
Dobra.
Leave.
Leave.
No i doubles i na Pernicious na pewno.
Dobra. Czekaj, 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 czekaj.
Albo na Soles?
Pernicious. Soles, dobra, dawaj Soles.
Okej. Jestem. Jesteś? Nie ma cię na Soles.
Jestem.
Ale mnie nie mam, dobra, no ja robię leave. Jeszcze raz biję na solo.
Jest cztery osoby, wchodź.
A dużo masz typów?
Zdążysz jeszcze. 5. Teraz jest.
No. No jestem. Ale nie widzę ciebie.
Jesteś? Nie macie.
No to znowu leave, bo na tym...
Dobra, wrócimy do was, jak się połączy. Okej, jesteśmy już w żulu, jesteśmy na mapie żul.
Dobra.
Za żul dokładnie, ale dosyć słaba mapa, nie lubię jej za bardzo, ale znaczy jakoś tam trzeba to już trzeba zagrać, więc... A więc co, to jest nasza druga arena, nie? Gdzie ty? O, tutaj. Cześć. Jak coś, ja nie mam autoklikera, ja gram czy na czysto, wszystko słychać.
Dobra, już.
Wszystko słychać i masz włączone nagrywanie?
Ale nie słyszę cię. O, jestem.
Masz złoto, znowu łóżko obudowuj, ja lecę.
Nie, małej. O nie, to jest ta nieszczęsna mapa, nie lubię jej.
Też nie. Ale trzeba, ja właśnie...
Jest taka dziwna.
No, ja właśnie mówiłem, że trzeba ją zagrać.
Ale dobrze, że coś nagrywamy, bo dawno nic nie nagrywaliśmy. W szczególności ja.
No.
<laughs> 3 miesiące przerwy.
<laughs> Ale ja też dosyć długo nie nagrywałem, tylko tego live'a zrobiłem.
Przecież tydzień temu masz.
Też.
Daj złoto.
A no to nawet nie tak źle, masz złoto. Sobie wezmę żelazo. I lecę, na diaks lecę.
Leć na diaksy, uważaj niebiescy. Trzeba będzie ich wylaminować. Moim językiem.
<laughs> Wyeliminować.
Tak. O! Ej, jaka tu jest super kryjówka. O kurde! Ale znalazłem laga. Chodź do naszej bazy.
Oka.
Patrzcie, gdzie ja jestem. Nikt nas nie zabije.
<laughs> To są te drzwi na Eggwarsach.
No, ale patrzcie, wejdziemy tu i nikt nas nie zabije. Dobra, czaja, dobra, dawaj złoto, dawaj złoto.
Masz złoto, ja sobie wezmę.
Ile masz? 4, super.
Dałem ci 4, no. Masz jeszcze jedno, masz.
Super.
Masz jeszcze jedno, tutaj leży.
Ale super kryjówka, jak będzie dead, to trzeba będzie wyjaśnić tylko typa i potem wiesz co zrobić, kryjówa. Zrobić tam bazę z endstone'a.
No. Jeszcze jedna jest na spawnie.
Co jest? Jedna.
Jedno złoto jeszcze jest na spawnie.
Okej, ej, cyjan,
Ale patrz, ej, patrzcie, czy nie idą, ja na diamenty idę.
nie idą, ale koło nas żółty wyjaśnia teraz cyjana, więc trzeba uważać.
Ja mam ogólnie 3 diaksy, jeszcze jedno wezmę i sharpnessa wezmę.
Super.
Tam chłopy się klepią, nieźle.
No, a ja już... No, wyjaśnili już. No, yellow ten. Dead Elimination. Trzeba uważać, bo po żółtych jesteśmy, no, jedna wełna mi. O, jest. Jednak.
Okej, kupuję ten Sharpnessa.
A nie lepiej kupić trapa? O, dobra. Potem trapa.
Ale to jak jednego będziemy mieli, nie? To ja sobie ulepszył zbroję, a później
No. Kurde, pasowałoby iść na emsy.
ja idę na niebieskich. Mi się wydaje...
Idę z tobą, czekaj, czekaj, poczekaj.
Ale się buduje szybko.
No. Kurde, pamiętasz ten film prywatny, który mi wysłałeś?
Ja dosyć...
Jak szybko buduję?
<laughs> Ale nie mów, nie mów, bo to prywatne jest. Masz bloki jakieś?
Amen.
Dawaj, teraz walę łóżko, ja ich zabijam.
Dobra.
Tutaj nikogo nie ma, dobra, nieważne.
Szybko, szybko. <laughs> Dobra.
Rozwalaj, rozwalaj.
Dobra. Nie ma łóżka. Amen w papieżu. Idę teraz na środeczek.
Nie ma łóżka?
O, nie ma. Nie, rozwaliłem, o co chodziło?
Aha, Blue nie żyją. Blue nie żyją, ja nie wiedziałem, ty. Nam za chwilę rozwalam.
Aha!
Ender chest.
Kto idzie? A no to ja idę na Emsa, ty tam pilnuj, okej?
A ja nie mam bloków. Aha, w sumie mogę sobie z tego wziąć, głupi jestem.
Może... O nie, tu jest cyjan. A, ja mam Sharpnessa, on nie ma nic. Ale ucieka.
A ty masz autoklikera, czy nie?
Spadł, spadł, spadł. Nie, ja nie mam, nie jestem cheaterem.
No ja też nie mam. Ja tutaj trenuję, mam 20 chyba z CPS-ów. Więc nawet nie jest tak źle.
A możesz mi wyjaśnić, co to są CPS-y? Jestem takim, że nie wiem. O nie, na emsy, no mam 4 emsy.
Clicks per second, czyli kliknięcie na sekundę.
O nie! Prawie spadłem z dwoma emsami już.
Ej, ty chłopie, ja będę miał zbroję za chwilę. Już mam zbroję.
No ja będę miał za chwilę na opsa.
To git, git.
To muszę patrzeć, czy cyjan nie idzie.
Ulepszam.
Dobra, cyjan idzie. Muszę się tutaj...
O nie.
Co?
Kupiłem zamiast trapa, kupiłem tego. Szybsze kopanie.
To dobrze? Nie.
No właśnie słabiutko, bo nie będziemy wiedzieć, czy przyjdzie.
Dobra.
Ale to ten, za chwilę będzie.
Mam już 6 emsów. Mam już 6 emsów.
Czekaj, Yellow? Yellow nie żyje.
Bardzo dobrze.
Yellow nie żyje. Czekaj, kto żyje? Lime, czyli my, Pink i Red. Tam jest Red.
Za chwilę będę miał na...
Red się buduje do niebieskich, ja idę na czerwonych.
Nie, pomoc, bo co jest cyjan. Za chwilę mnie rozwali z sześcioma emsami. Już się nie ma.
Biorę diamenta i kupuję trapa.
Dobrze. Tylko tego potem kupię teraz na to, że pokazuje nam. O, mam już na opsa, spadam. Mam już na opsa. Nie, to jest cyjan. Cyjan.
Uciekaj, uciekaj.
Uciekam. Goni mnie.
Ale teraz klacza zrobiłem.
Dobra, uciekam. Mam 8 emsów na opsa.
Prawie spadłem.
Ej, uważaj, czerwony za tobą.
Wiem. O fuck.
Spadł?
Bardzo dobrze. Uważaj, ma łuk.
Z łukiem.
Skąd ma łuk? Skąd ma łuk?
A kupił.
Aha, 12 emsów? Nie, 12 złota. Ej, wezmę też diaksy.
Ej, dwóch mnie klepie.
Co ty? Trapa? Trapa?
Tak. Ja uciekam. Nie.
Dobra, zginiesz.
Chłop. Nie, nie zginę, nie zginę.
Amen.
Ja nie jestem taki.
Żyj w pokoju, żyj w pokoju, amen.
Ja nie mogę ginąć. To jest zabronione w moim kodeksie.
Żyj w pokoju. Żyj w pokoju. Ale nie, trapa już mamy, nie mogę.
Rozwaliłem. Rozwaliłem łóżko.
No to sharpness?
<laughs> Jezu, mamy sharpness, no.
No to co?
A to było well played.
Killpol? Nie. Dobra, kupiłem ten piecyk.
Ej, patrz, patrz, czy nie idą.
Ja kupuję obsa, będziesz musiał mnie osłaniać.
Mieczyk kupiłem.
Nie, nikt na razie nie idzie. Poczekaj, będziesz mnie osłaniał.
Tam czerwoni w bazie są, więc... O, czerwoni nie żyją. Oni chyba wysz... A nie!
Czekaj, będziesz mnie osłaniał.
Pink ich zabił. Pink pewnie do nas pójdzie za chwilę.
Czekaj, osłaniaj mnie, osłaniaj mnie, osłaniaj, dlatego mówię osłaniaj.
Osłaniam cię, osłaniam. Patrzę, nikt...
Ej, tak nagle patrzę, wywaliło mi nagranie.
Ale by było, ty, ja muszę zobaczyć.
Teraz patrzysz, czy się nagrało?
Mi się nagrywa 10 minut mam. Jak coś, to na mój kanał, tylko będzie na ciebie za chwilę. Nagramy następny, jak ci się nie nagrało.
Spoko, za chwilę sprawdzę.
Granie z tobą to jest przyjemność, więc możemy zagrać jeszcze trochę.
Dobra. Sprawdzę.
Ty, ej.
Sorry. A, na 11 minut.
Ej, chodź, chodź.
Dobra, mamy obsa, spoko, nie mam się czego bać.
Ej, chodź, ej, chodź. Masz 11 golda i se, jeszcze, no, ej, masz 12.
Ja już mam 20, ale poczekaj, ja mam 12 i mam już też żelazny miecz.
12. Dobra, pięknie.
Porobiony.
Pięknie, pięknie.
Dobra, TNT, idziemy na kogoś. Nie będziemy sobie czekać.
Pinki są pinki. Ja pierdzielę, ale spadłem.
No i jest. No to na pinki. Padłeś? Ej, i pinki tu idą, pinki tu idą.
Spadłem, no. Pink. Dobra, ja się odradzam. Fajnie.
Może go wyjaśnię. Nie, ale mam laga.
Spróbuj.
Myślałem, że spadnę. Czekaj, ja tu stoję i go wyjaśnię za chwilę.
Nie spadłeś?
Nie, nie spadłem. Mam od razu diaksy. Dobra, on jest... Pink jest u niebieskich. Na mój widok odwrócił.
Czekaj, ja idę, ja idę, ja idę.
Dobrze, bo... I ten AMC.
Ale mi się wydaje, że oni mają obsydian.
<laughs> Tak samo jak my.
No ale byśmy musieli bloki, nie?
Ej, on fireball? Fireball? Nie. Masz fireballa? Masz na fireballa?
Nie mam. Ja nie mam nic dosłownie, ja mam tylko 48 bloków.
A ile masz? Ile masz żelaza? Ile masz żelaza?
Nie mam nic.
Ile masz? Aha, dobra, biedak.
<laughs> Ty powiedziałeś biedak czy bieda?
Dobra, gdzie idziesz?
Co?
Ty powiedziałeś bieda czy biedak?
Bieda.
<laughs> A mam 40, mam na Fireballa.
A w ogóle wiesz, że mam do wygrania na...
Masz.
O, dzięki. Na Fireballa starczy. Jestem, pamiętasz, mistrz łuku na pierwszym odcinku z Bedwarsów.
No pamiętam.
W ogóle na łuk?
Nie mam na łuk, to jest 12. Ja pierdzie, to jest 12 aż golda, więc...
Mhm. Ja mam 3. A ile masz golda? Ale ja mam lagi.
Nic nie mam.
Czemu ja mam takie okropne lagi? A, bieda. V2.
Bieda w całym mieście. Uwaga, ile tutaj golda jest?
O, to jest zrzut z ekranu.
Mam 5 golda ogólnie.
Ale ja mam lagi, mam 4 diaksy.
Mam 7, 7, 7, 7 golda.
Mam 4 diaksy. A w ogóle jesteśmy koło różowych.
Kup.
Użyję fireballa.
Nie, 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 nie używaj, nie używaj, bo się skapam, że tutaj jesteśmy.
Za późno. Co mam kupić?
Chłop ma łuk, ale zabiłem go.
Co mam kupić? Sharpness mamy. Trap. Wyjaśnisz? Ej, goście mają osłonięte łóżko, to jest moja szansa.
Ja już rozwaliłem łóżko.
Brawo.
Ale ona...
Damy... Ile?
Nie umiemy się trafić. Dawaj go, dawaj go.
Pomagam.
Dobrze. Ło.
Dobra. Super. Masz łuk? Masz łuk? Daj łuk mistrza.
Mam na łuk, mam na łuk, masz na łuk.
Daj dla łuk mistrza.
Daj mi 3 golda, daj mi 3 golda, muszę się uleczyć.
Dzięki.
Ej, ej, chłop nie wie, że my mamy obsa, ale on nam wykopie za chwilę. Czekaj, dobra. Walić to. Lecę tam.
Skaczesz?
Skaczę, no.
No to jest moja czwarta wygrana w Bedwarsów. Potem jeszcze jedna arena, czy koniec?
Nie wiem, no zależy. Nie, on poszedł, on poszedł.
No jeszcze jedną dajemy. Takie pół godziny zrobić. Ale trzeba go teraz wytropić. Kompasy mamy? Nie mamy kompasów. Jak zrobić kompas?
Nie mamy kompasów, nie. Dobra, kupię se.
A gdzie się robi kompas?
Jest w ogóle kompas? To chyba jest na tym, na Eggwarsach tylko.
Na Hypixelu. Na Hypixelu.
I na Victory Crafcie chyba też jest. Ej, a może zrobimy następną arenę z Victory Craft?
Tak, chyba dla VIP-a.
Tak dla beki.
Możemy tak dla VIP, no. Ale to nie nowy odcinek, tylko ten sam.
Co to oni taki... Aha, oni bridge użyli, dobra, nieważne.
Ja teraz śledzę każdą wyspę, chcę prześledzić.
Boże, ja mam takie lagi.
Ja też mam lagi, ale chyba nie aż takie jak ty.
Gościu, śledzę
Ej, a tam...
każdą wyspę. Ile mam? Mam 20 pingu, to nawet niedużo.
Ja sobie kupiłem łuk.
Ty masz 24. Bardzo dobrze. Nie, spadłem!
To bądź tam na miejscu, nie? U nas w bazie. Zostań w bazie, ja ich poszukam.
No? Jego poszukam, nie ich.
No to jego, ale normalnie czaisz?
Słownik.
Normalnie ja tak dosyć długo grałem dzisiaj ogólnie i tak ogólnie dosyć dużo grałem w Bedwarsy, tak Twitcha.
No i nie rozkopał nam.
Można powiedzieć i patrz, i...
Ale gościu miał chyba jajka. Gościu miał chyba z emeraldy jajka, bo się dość fajnie dobudował do nas.
Ta, no, on miał jajka, no. Czyli miał emeraldy, czyli pewnie ma zbroję lepszą od nas.
Jak będziesz go gdzieś widział, albo ja daję znać, żeby kill.
Ej, ty jesteś u nas w bazie, czy...
No, u nas jestem. A może on jest w tej kryjówce, co tak mówiłem?
Okej. Nie, wątpię.
Warto sprawdzić. Tylko my ją znamy.
<laughs>
Ale dobrze. Oj, nie, myślałem, że to...
Idź może na diaksy, idź na diaksy może. Na diaksy idź i później
Nie, na emeraldy.
dajcie lajka i subskrypcję do Polarisa.
No, pierwszy na diaksy.
Bo on ma 7 subskrypcji, a ja mam 11. Znaczy, czekaj, 10 czy 11? No, normalnie diaksy są, znaczy emeraldy są nieruszone.
11.
Więc myślę, że
No to bierz je.
właśnie biorę, no. Mam 6, czyli na zbroję będę miał.
Aha, no to ja nie idę.
Ja bym...
Patrzę jeszcze tak na Optifine, czy go nigdzie nie ma i nigdzie nie widzę.
Czekaj, Cyan, Cyan.
Co?
Patrz się wszędzie, patrz się wszędzie, dosłownie.
Idę na najwyższy punkt. Wybuduję się na najwyższy punkt. Dam nie Optifine, tylko render distance na całość. Będę tak wyszukiwał.
O! Już myślałem, że spadłem, a to...
Co? Masz go?
Nie, myślałem, że spadnę, a to ten...
Dobra, szukam typa.
O, widzę cię.
A, ty jesteś tam u góry. Cześć, no widzę cię, siema.
No.
Dobra, idę. Ej, czy mi się wydaje, czy ktoś jest u nas w bazie? On jest u nas w bazie.
Pewno?
Gościu jest u nas w bazie, to? Widzę go, jak się teraz buduje. Idzie tym mostem z jajek. W drugą stronę, z naszej bazy z powrotem.
No faktycznie, faktycznie, no.
Kupuję wełnę i lecę za nim.
O nie!
Łuk
Dwa firebole miałem i obydwa zużyłem, no.
Co gościu narobił? Ej, on jest teraz w tamtej bazie. Idziemy go wyjaśnić. Koniec. Musimy tą arenę wyjaśnić.
Ej, ja nie mogę, ja nie... Czekaj, ja mam wełnę, ale on mnie pewnie sfireballuje, więc...
Dobra.
Ja mam dużo emeraldów, więc...
Golden.
No to kupuj coś. Idę go wyjaśnić.
Ale nie mogę, nie wiem gdzie. Ej, dobra.
Wojna! Wojna.
Ej, on ma łuk, on ma łuk.
Mam go, patrzcie. Pa, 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 pa. <laughs> Spadł.
Dobra.
Final
Nice. Nice, byku. Play again.
Czy teraz Victory Craft?
1, 2.
Nie. Victory Craft.
Nie?
Victory Craft.
Dobra, to idziemy na Victory Craft i za chwilę się słyszymy znowu. No halo, halo, już jesteśmy. Długo to dosyć zajęło, ale już jesteśmy na mapie. Słaba mapa, chyba, nie wiem, w sumie nie grałem na niej. Nie wiem, ale wygląda na słabą, więc zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze zmieniłem skina. Ostatnio miałem Technoblade'a, ale teraz mam...
A zauważyłeś, że opuściło grę?
Kogo?
Że znowu jest oczekiwanie? O, jest, znowu. Odliczanie, 38. O, jest 8 na... Nie, 7 na 7. Ty jesteś żółty?
Ja jestem żółty. No, jesteśmy obok siebie. Specjalnie tak wybrałem. Ty jesteś tutaj zielony, ja jestem tam żółty.
To super. O nie, u mnie burza jest. Brzmi.
Żeby ci tam nie zalało, brachu.
Od razu cię rozwalę. <laughs>
Chłopie, ja cię szybciej... Ej, robimy 1v1 na wyspie. Ej, jak zostaniemy we dwóch, nie? To robimy bez łóżek 1v1. Okej, czy ty jesteś tam? Jesteś. Witam. Macham do ciebie i skaczę. Ja się boję o moje życie, nie że przez ciebie, tylko przez tych, co ja mam obok siebie, więc bym musiał ich wyczyścić. To się po dwa dają, więc to jest fajne akurat.
Jakubikson. Jakubikson. Jak panie Gaming Jezus.
Tak?
Jak panie Jakubikson.
Tak, tak, tak.
Ja nie wiem, czy nie będę musiał kończyć, bo mnie grzmi, ja nie chcę, że mnie... Że nie wiem, czy nie będę musiał kończyć, bo mi za chwilę komputer rozsadzi, bo grzmi na polu, burza jest.
No dobra, to dawaj dokończymy to jeszcze i...
Trzaskają pioruny. No nie wiem, bo już jeszcze za jakieś 3 minuty i koniec.
No dobra, tam 3 minuty.
Ale fajnie, że tu po 2 złota dają, tak szybko fajnie.
No, to jest fajne. A spadłem.
Najwyżej ja wyjdę, a ty dołączysz, a ty dokończysz arenę.
Dobra. Możesz zostawić nagrywanie i mnie spektatować. Nie, a nie, bo to muszę komputer włączyć, nieważne.
No tak.
Ogólnie widzowie, będziemy znowu sami, jak to zwykle jest.
Dobra. Buduje się do blue. Słyszysz? Buduje się do blue.
Okej. Ej, ty się do mnie budujesz, chłopie.
Będę chciał go rozwalić.
Ty się do mnie budujesz, chłopie.
<laughs> Żartuję.
Chłopie. Ja cię mam rozwalić?
Sojusz? Sojusz? Sojusz?
Ty, no ja nie wiem, czy sobie.
Nie, pytaj się, czy sojusz.
Czemu knockbacka żadnego nie masz? Ej, walimy się, tak żebyś...
Czyli?
Czyli albo ja, albo ty przegrywamy. I tak zakończymy odcinek.
No i ty masz żelazny miecz, to nawet nie ma na co patrzeć.
Spadłem.
Nie, gramy normalnie, dopóki nie przestaniemy.
Nowy. Ale nie chodź do mnie, bo widzę, że ty do mnie idziesz.
Nie, ja idę do siebie. Dobrze.
Kupię tutaj... A, bo ci nie będę mówił, bo jak będziesz chciał po mnie pójść, to się zaskoczysz. Raczej się nie zaskoczysz, bo będziesz wiedział, tak myślę.
A co sobie kupisz? Ciekawe.
No, ty nie wiesz, a ja wiem. To jest fajne. Nie wiem, jakoś...
Kurde, spadłem.
Czy ty spadłeś idąc do mnie, czy do diaksów?
Nie.
Nie?
Do diaksów.
Aha.
A czaję się, bo patrzy.
Nie wiem, ostatnio jakoś tak polubiłem te Bedwarsy.
W ogóle patrzę teraz na Wiktorkę?
Ej, ty idziesz do mnie, chłopie. Cię widzę.
<laughs> Tak. Uciekaj! Panika i ucieczka. Kurde, Endstone'a ma.
Dobra. Easy peasy.
Gościu Endstone'a miał.
Czyli walimy się na łeb.
Easy peasy. Nie, nie trzeba.
Walimy się na łeb?
Przepraszam.
Na pewno?
Nie, nie trzeba.
Bo ja mogę. Ja mam bloki, mam dużo rzeczy.
Na pewno.
Jak teraz przyjdziesz, jak zobaczę, że ty przychodzisz do mnie, to walimy się na łeb.
Nie trzeba. Spoko. Kiedy indziej.
Tam jest Cyan, a Cyan? Nie, to jest Aqua. Aqua nie żyje. Red ma łóżko. Dobra, to idę na Reda. Trzeba statystyki sobie podbić trochę.
Na Reda? To co, masz dużo statystyki na tym?
No jak się gra, to z czasem się ma, nie? Nawet jak co drugą grę przegrywasz, no to jak coś to mam Sharpnessa, więc jak do mnie przyjdziesz, to tak średnio będziesz miał szansę na klepę Minecraft.
No. Idziesz na Reda?
Przecież... Nie, chłopie! Ja cię widzę.
To dobrze. <laughs>
Czyli rozumiem, że walimy się. Walimy się na łeb teraz.
Skąd ty mnie widzisz? Przecież na shifcie jestem.
Ale no nie jestem taki...
Co?
Nie jestem taki głupi, nie?
Myślałem, że jesteś. Pozory mylą.
<laughs>
<laughs> Ale pocisk.
Ty się odrodziłeś? Gdzie ty jesteś?
Nie mam mnie.
Chłopie, łóżka nie masz.
Jak to nie mam?
No nie masz, ktoś cię rozwalił.
Aha, smutne.
No smutne. To nie byłem ja.
Jak co, chowam się. <laughs> Zdecydowanie. Gościu! Jak teraz mnie zabijesz, to kończę nagrywanie.
Czemu mi rozwalasz bloki?
Dobra, ginę.
Gramy we dwóch.
Jedno serce!
Gramy we dwóch.
Dobra, siema.
Simao.
Kończę nagrywanie, siema. Siema ludziska.
Simao. Do widzenia, widzowie.
Wiem. Muszę iść, pa pa.
Simao. Dobra. Ludzie, lecimy na czerwonego. Czekaj, no, czerwony jeszcze żyje, więc lecimy sobie na niego i widzicie, no cały czas samemu muszę grać, nagrywać. Chłop musi iść cały czas. Smutno mi, no, smutno. Smutna sytuacja ogólnie. Chciałem we dwóch grać, to chłop mnie próbował rozwalić łóżko. Ja mu rozwaliłem, bo... O, to jest zniszczone, dobra. Ja mu rozwaliłem. Chciałem go postraszyć, ale on... A w sumie nieważne, po co ja się tłumaczę? Mi się przydało w sumie trochę white. Dlaczego ja myślałem, że mi się uda to rozwalić? To jest pytanie. Teraz to pewnie pójdzie po mnie. Tak myślę. Chyba nie idzie. Chyba nie idzie, ale... Kobra, kobra nie ma łóżka. Łóżeczka. Kupię sobie... Ja myślę, że on sobie teraz weźmie obsydian, bo on na diamentach ma dużo, znaczy emeraldów dużo ma, więc... O nie, to jest trochę sadness.
Ja pierdzielę, nie, nie, nie! Ach. Nie mam szans, nie mam szans. Chyba, że... O nie, on ma pickaxe, dobra. Spieprzam. Luwyna. O nie. O nie, o nie. Ach. No ale to na tyle było w sumie. Chwilę. Wyjdę, nie będę tak się żegnał. Pójdę w jakieś ładne miejsce. Więc no co, to by było na tyle. No, jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej filmów z Polarisem, to zostawcie 3 łapki w górę. To będzie więcej filmów z Polarisem. No i co? No i się żegnamy. Czasami live prowadzę, więc też zapraszam. No i co? Siema.